Siemanko, dzisiaj będzie szybki filmik. Jak było chyba słychać, a raczej nie słychać, pompka od spryskiwaczy reflektorów nie pracuje. Temat chyba znany, chociaż nie wiem, na YouTube nic nie widziałem, ale ja już ten temat przerabiałem, jak miałem pierwszego polifta, który miał wtedy siedem lat i niecałe dwieście tysięcy przebiegu i już był z tym problem. Ogólnie no, to jest taka, taka cecha tej pompki, że zresztą pokażę wam później. Te pompki przedliftowe wiele dłużej wytrzymują. No i co, robota będzie szybka, trzeba będzie zrzucić zderzak. Wyjmiemy pompkę, założę drugą. I żeby filmik nie był nudny, to po prostu tą pompkę wam rozbiorę. Powiedzmy, że zregeneruję. Pokażę, że można ją też uratować. Ja tam wolę zamontować nową. Dorwałem tanio nowy oryginał, więc nie ma co się z tym szczypać. I tak, powiem szczerze, najlepsza opcja, jeśli nie ma nic do wyboru, nie chcecie się bawić w naprawę, no to kupienie pompki od przedlifty, takiej tej białej. Ona się tylko różni tym, że jest inna kostka. Także albo kupujecie sobie z kostką, albo kupicie nową kostkę, albo przerabiacie tą. Kiedyś tam bez problemu to sobie założyłem. Aczkolwiek ja miałem taką sytuację, że po prostu oryginalną pompkę zregenerowałem, no zregenerowałem <laughs> powiedzmy. Ona chodziła, ale po prostu miała później kolizję. Nie z mojej winy oczywiście. I pompka wtedy się rozwaliła, także wtedy kupiłem sobie tą od przedlifta. I ona chyba do dzisiaj pewnie jeszcze w tym aucie pracuje. Nie mam wiedzy, ale nie zdziwię się, jak jeszcze ona działa. Także zabieram się za pracę. Nie będę wam to pokazywał, jak ten zderzak zdjąć, bo już pewnie pierdyliard filmów jest na ten temat.
Much later.
A oto i ona. Ja już tu widzę, że jest to samo, co w tamtym polifcie, co miałem. Na razie wam nie będę zdradzał. Najgorzej jest sporo płynu, a ja nie wiem, gdzie za bardzo zlać. Ale zaraz coś wymyślimy. Temat z tą pompką jest o tyle fajny, że ona ma dobry przelew. Można sobie zrobić bez... Mhm. Bez rękawic nie ogarnę.
Much, much, much later.
Matko Boska. Można sobie teraz część tego płynu zlać. No nie wiem, zobaczymy co z resztą. Na razie nie mam miejsca. Ale zaraz zrobimy. Cyk. Niech sobie leci. Niestety koniec. Musimy sobie znaleźć jakiś drugi pojemnik. Trochę szkoda lać to na ziemię.
Tyle to już nie szkoda, ale jeszcze by się przydało tam poczyścić, więc korzystamy sobie to. Pójdzie czy nie pójdzie coś? Żeby ten syf nie wleciał do środka przy wkładaniu. Przydałby się brake cleaner, ale kurwa nie wyposażyłem się oczywiście.
Zapomniałem.
Zapomniałem.
No, ale masz.
No mam na biurku. Przygotowany.
Kurwa, tam jest sporo syfu, szkoda, żeby to wleciało. Zrobimy tak.
Kurbo, oszalał.
Dobra. Cyk, mamy nówkę sztukę. Oryginał Renault. Citroen, Peugeot, w sumie dużo marek ma tą pompkę. To jest jej numer. Jakby ktoś szukał. Aczkolwiek jak nie ma takich nowych, to ja polecam nawet używkę sprzed lifta. No i dobra, wskoczyła na swoje miejsce. Wydaje się, że jest trochę <laughs> chudsza, ale to pokażę wam jeszcze, o co chodzi. Tutaj już bardzo dobrze widać, dlaczego ta pompka przestała działać. Jeszcze oczywiście zanim to skręcę, zrobimy test, czy wszystko działa.
Także jak widać, wszystko działa. Można składać do kupy. Eee, jeszcze powiem wam taką jedną ciekawostkę. Mam nadzieję, że się nie mylę, ale z tego co pamiętam, obwód tej pompki nie ma w ogóle bezpiecznika. Także jak ta pompka stara, która jest, ona praktycznie stoi w miejscu, potem wam pokażę dlaczego. Na nią cały czas idzie napięcie. I wiecie co, no grzeje się pompka, grzeje się instalacja. Trochę jest to nieprzemyślane, ale może dlatego tak zrobili, ponieważ ta pompka pracuje może dwie trzy sekundy. Także teoretycznie nic tu się nie powinno stać. Ale widzicie, no jest jak jest. I też nie sugerujcie się tym filmem, że na przykład wam nie działały spryskiwacze i to jest wina pompki. Bardzo często jest tak, że po prostu same spryskiwacze są już walnięte i ucieka z nich ciśnienie, nie podnoszą się. Ale wtedy słychać, że pompka pracuje. Tutaj ewidentnie było słychać, że ta pompka nie pracuje. Ta pompka ma charakterystyczny dźwięk, krótkotrwały, także no mówię, to jest ta prostsza część tematu. Zaraz przejdziemy do tej trudniejszej. Aczkolwiek powiem szczerze, tej pompki <laughs> nie ma sensu regenerować, ale żeby film był ciekawszy, to to zrobię. Ja ją jeszcze odpalę.
Co pan zrobisz, no? Ty nic pan nie zrobisz.
No bardzo dobra robota.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building.
I to jest właśnie powód niedziałania tej pompki. Myślałem, że może uda się wam tak do filmu uratować tą pompkę. Ale kurwa słabo to widzę, bardzo mocno jest zażarta. Już za bardzo spuchła. Ale zobaczcie, ten plastik po wielu latach jeszcze nadal jest plastyczny. Trochę się poharatał, ale to na nic nie wpływa, nie wpływa na komfort jazdy. Zaraz to poczyszczę i zobaczycie, że ten silnik ruszy, no chyba, że już nie ma się czego trzymać, nie? Ale to zaraz zobaczymy. Zaraz to wezmę na szczotę i trzeba będzie zdjąć górny dekiel i dojść do szczotek. Zobaczymy, w jakim stanie są szczotki.
Three thousand years later.
<laughs> Jednak jest lipa. Za bardzo jest to przeżarte. A, ta moja pierwsza pompka, co kiedyś, kiedyś tam robiłem, była w trochę lepszym stanie, nawet sporo lepszym stanie, dało się uratować. Wtedy to się opłacało, bo takie nowe pompki to pewnie kosztowały grube pieniądze. Były dostępne tylko w A S O. A dzisiaj no sorry, to już bez sensu, to już lepiej szukać używki, nawet tej sprzed lifta. Ale dobra, dobierzemy się, zobaczymy. Tylko nie wiem, czy się da cokolwiek zobaczyć, bo kurwa, to jest tragedia już.
To jest dramat.
Tu gdzieś były, pamiętam, zapadki takie metalowe, ale chyba już ich w ogóle nie ma. To już jest chyba totalna agonia. Także chyba nie ma co się nad tym spuszczać. No nie, szczotek jeszcze trochę było. Jeszcze wychodziło. Tylko tutaj zarosło wszystko. Kurde. Nie, to już jest śmietnik totalny.
Bagno.
Kurwa, myślałem, że może się uda ją uratować. Tak na potrzeby tylko filmu. Ale jednak nie. Stoi dęba, wirnik. To nic, wyrwiemy go, co? Jak śmietnik, to i tak śmietnik.
Tam też woda. Ale tu chyba... Nie no, komutator chyba zużyty za bardzo jest, no. Chociaż jeszcze można by z niego coś zrobić, ale... Nie, jeszcze by chodził. Trochę się zwęglił tylko. Gdzie papier ścierny? Zaraz go na szybko szlifniemy, zobaczymy. Jest gdzieś? Kurwa, nie ma nic pod ręką. O, jest. Nie, dałoby się jeszcze uratować. To ty trzeba dobrze poczyścić, żeby on nie klinował się. O, podkładka. Kurwa, nie, nic z tego nie będzie, bo jest krzywa ośka. Cała ta ścianka to jest tragedia, zobaczcie. Ja pierdolę, ale ta to długo dostawała wilgoci. Nie, nic z tego nie będzie. Aczkolwiek pewnie jakbym teraz przyłożył napięcie, to by ruszyła. Tylko że to już bez sensu. No nic, chciałem wam pokazać, że da się uruchomić, ale jednak w takim stanie to nie ma sensu. Ale na części się jeszcze może przyda. Tak więc jeśli chodzi o ten film i o tą wymianę pompki, to tyle. Pozdro.